Dziś chciałabym, żebyśmy spojrzeli na fresk Michała Anioła, Stworzenie Adama, który znajduje się w Kaplicy Sykstyńskiej. Jednak zanim do niego przejdziemy, kilka ważnych słów o wspaniałym artyście, jakim był Michelangelo Buonarroti. Przede wszystkim był człowiekiem głęboko wierzącym, jego katolicka wiara odgrywała ogromną rolę w jego życiu i twórczości. Choć miał skomplikowaną relację z kościołem instytucjonalnym, czasem krytykował duchowieństwo za pychę i korupcję, to jego duchowość była bardzo autentyczna, osobista i głęboka. Potwierdzały to jego dzieła, które były duchowym przesłaniem o zbawieniu, grzechu, Bożej sprawiedliwości i miłosierdziu. Skromne życie, gdyż mimo wielkiej sławy żył skromnie, unikał luksusów, bo ważniejsza była dla niego modlitwa i spotkania z Bogiem. A także listy i notatki, jakie pozostawił, często rozważał w nich sprawy duszy, śmierci, zbawienia i własnej grzeszności. Pisał nawet religijne wiersze. Można więc śmiało powiedzieć, że Michał Anioł nie tylko wierzył, ale też tworzył z wiary, jego sztuka to modlitwa dłutem i pędzlem. Spójrzmy więc na to, co chciał nam przekazać w stworzeniu Adama. Kiedy patrzymy na ten fresk, wyraźnie rzucają się nam w oczy dwie rzeczy. Bóg, który wydaje się wręcz rozpędzony, jakby z wielką prędkością próbował dotrzeć do Adama, i Adam, który leży swobodnie jakby od niechcenia. Nie zrywa się, nie wstaje, jego ręka leży luźno, jakby nie miał chęci podjąć interakcji. Druga rzecz to ich palce. Palec Boga, tak jak i cała jego ręka, jest wyciągnięta do maksimum, brakuje dosłownie centymetra, żeby dotknąć palca Adama. Tymczasem cała dłoń Adama leży swobodnie, jego palce są zwieszone w dół, choć mamy wrażenie, że dłoń wygląda, jakby miała się zaraz unieść i dotknąć ręki Boga. I właśnie w tym maleńkim fragmencie tego ogromnego fresku mieści się cały sens naszej wiary. Bo to my musimy sięgnąć po rękę Boga. To my musimy wykonać ten ruch. Nic nie zadzieje się samo bez naszego wkładu. Michał Anioł pokazuje nam, że to nie musi być wielki zryw ani wielka siła. To maleńki ruch palcem. Po analizie fresku przez znawców sztuki okazało się, że jeśli Adam wyprostowałby palec, to ten złączyłby się idealnie z palcem Boga. Zobaczcie zdjęcie w galerii postu. Tak niewiele potrzeba. Michał Anioł pokazał nam tym samym, że Bóg zawsze jest, zawsze pędzi nam na ratunek, zawsze czuwa, a jedyne co my musimy zrobić, to zaprosić Go do naszego życia. Uchylić drzwi choć odrobinkę i to wystarczy, że mógł wejść w nasze życie jak dobry ojciec i działać. Nie trzeba wielkich modlitw, nie trzeba klęczeć w kościele, wystarczy, Boże, jeśli jesteś, wystarczy Boże przyjdź, Boże pomóż. Wystarczy wyciągnięcie ręki ku niebiosom. Bóg jest cały czas obok i czeka tylko, aż Go zaprosimy, aż Go zawołamy.
Potraktuj Boga jak kochającego Ojca, któremu zależy na tobie najbardziej na świecie, który chce, abyś dzielił z Nim wszystkie swoje radości i smutki. Tak jak w modlitwie Ojcze Nasz, którą dał nam sam Bóg. Nie kazał mówić o Panie, o Największy, o Najświętszy, powiedział Ojcze, Tato. Mój tato, Twój tato, nasz tato, nasz Ojcze. Bo nim właśnie jest, kimś, kto nas stworzył, kto nas kocha, kto jest obok nas, kto nam pomoże. Dlatego wyciągnij dziś rękę lub choć jeden palec w kierunku Boga Ojca, nawiąż z Nim relację jak z duchowym tatą i zobacz, jak będzie zmieniało się twoje życie.